Hej, cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Standardowo jestem Bartek Jaszczak i przepraszam, że tak długo jakby totalnie nic nie było. Chodzi o to, że w ostatnim czasie, w czasie pandemii, bardzo dużo rzeczy się działo. Mianowicie otworzyliśmy kawiarnię, która sprawowała się świetnie do czasu, kiedy gdzieś tam faktycznie zaczęły się robić takie większe obostrzenia. To zjadło mi naprawdę dużo czasu. Wiem, że miała zacząć się seria na YouTubie Wywiady ze sportowcem i zacznie się, ale dopiero celuję gdzieś w okolice wiosny. Chodzi o to, że musimy teraz nadrobić bardzo wiele rzeczy, a to wymaga dużo, że tak powiem, energii. Dlatego wolę się skupić na tym, żeby odbudowywać tutaj wszystko, a kanał, że tak powiem, będzie wracał. Także bardzo dziękuję wszystkim tym, którzy nadal subskrybują. Możecie być pewni, że na kanale będą piękne zmiany i oczekujcie tego. W międzyczasie też powstały nowe koncepcje, nowe projekty, także cały czas będziemy coś robić, nie? Także mega fajnie, że to oglądasz. Dziękuję Ci bardzo i cóż, no myślę, że już w kwietniu, może nawet wcześniej, się zobaczymy i zrobimy coś fajnego. Pokażę też, jak się rozwija lokal, zrobimy specjalną reklamę Shakes and Coffee, a być może nawet powstaną dwa nowe punkty, także obserwujcie. No i co, zapraszam, jakby, kurde. <laughs> Mega się cieszę, że w końcu zdecydowałem się nagrać taki filmik sprostowywujący. <laughs> No i kończę gadać, jakby to taka szybka wrzuta, standardowo. <laughs> Dodatkowo wszystkim oglądającym chciałbym życzyć mega wesołych, jakby rodzinnie spędzonych świąt, w których odnajdziemy w sobie tego dzieciaka, tą miłość i postaramy się wejrzeć trochę bardziej w siebie. No bo myślę, że święta to jest najlepszy czas do takich autorefleksji. No i dodatkowo co, jakby jest nowy rok, nowe postanowienia i tak dalej. Oczywiście jakby wszystko należy robić metodą małych kroków, nie ma co na siebie narzucać zbyt wielkich rzeczy.
Aczkolwiek można zapoczątkować w nowym roku właśnie zmiany małymi krokami, czyli chcesz, nie wiem, zacząć chodzić na treningi, no to zacznij chodzić chociaż raz w tygodniu, no i zobacz, czy faktycznie będziesz się tam czuła. Na pewno tak będzie, to gwarantuję. No i tak samo z całą resztą rzeczy, nie? Jakby chcesz ograniczyć coś w swoim, nie wiem, żywieniu, no to małymi krokami, jakby nie od razu odcinam się od wszystkiego, od wszystkich fast foodów i tak dalej, bo to po prostu może nie wyjść. Na pewno będzie ciężko. No ale tak małymi krokami, troszkę sobie tutaj odstąpię, trochę tu i będzie ok. Także szczęśliwego nowego roku, wesołych świąt. Ja właśnie stoję na światłach, także mogę się w końcu spojrzeć. I co? <laughs> Do zobaczenia.